Witam wszystkich. Zobaczyłem, że jest duże zainteresowanie Anglikiem. Opowiem wam moją historię. Przeglądając ogłoszenia na OLX-ie znalazłem takiego Passata B6 ładnego w Angliku. Zaryzykowałem, pojechałem, przejechałem się i zobaczyłem, że to nie jest wcale takie trudne i można naprawdę dawać sobie z tym radę, kupując samochód o dużo, dużo taniej, bo zapłaciłem za niego jakieś 10 tysięcy 2 lata temu, gdzie stał na polskich aukcjach po 30 normalnie. Był na 20 felgach, ładnie się prezentowało wszystko. Generalnie napaliłem się, pojechałem, kupiliśmy samochód. <clears throat> Pierwszy tydzień czasu prawą ręką szukałem oczywiście biegów, ale to z czasem przeszło i zaczęła się normalna jazda. Oczywiście, żeby dopuścić ten samochód do ruchu, trzeba było przełożyć lampy z przodu na europejskie, z tyłu lampę oczywiście jedną tylko przeciwmgielną na drugą stronę dać i do tego lusterka wymienić. I to by było na tyle. Później załatwianie papierów, czyli generalnie gdzie ubezpieczyć i tak dalej. Ja wam polecam Wartę. Tam samochód traktują jak normalny europejski, bez żadnego problemu. <clears throat> Następnie robimy przegląd. Jeżeli wszystko się zgadza, dopuszczają do ruchu i jedziemy dalej. Pierwszy daleki wyjazd Anglikiem. To było wyjazd jakieś 300 km. Jechaliśmy do Krakowa. Czym po prostu drogi szybszego ruchu, tym lepiej się jedzie. Im więcej pasów, tym lepiej się jedzie. Jeżeli ktoś jedzie z boku, to jest jeszcze lepiej. Przy wyprzedzaniu też nie ma problemu, bo <clears throat> generalnie przy osobówkach to jak ktoś nie ma szyby przyciemnionej, to widać, co się dzieje. Druga sytuacja jest, jak bierzemy zakręt, też widać. Jedziemy z jakimś samochodem. Trzecia sytuacja to jest taka, jeżeli ktoś wyprzedza nas i jeszcze jakiś samochód, to możemy się za nim wychylić oczywiście. Czwarta sprawa to jest taka, że można kupić na Allegro, były takie lusterka, że widzisz wszystko, lub mały monitorek z kamerką. To jest chyba najlepsze rozwiązanie, ale ja tego nie stosuję, ponieważ jakoś nie miałem okazji, bo normalnie sobie poruszam się tym. Jedyna najgorsza sytuacja jest wtedy, gdy mamy po prostu taką sytuację, że traktor jedzie przed nami i ma coś naprawdę szerokiego, no to wtedy wiadomo. A jak wygląda sytuacja z tirami? Z tirami to wygląda różnie generalnie. Jeżeli jest jakiś ogarnięty kierowca tira, to <clears throat> zazwyczaj włączają kierunek i wtedy możemy ich wyprzedzać.
Tak i tak generalnie to wygląda, wiecie. Traktor ma kierownicę po środku i nim jeździmy, a to nie ma w ogóle znaczenia. To jest kwestia przyzwyczajenia i uważam, że człowiek jest zdolny do wszystkiego i wszystkiego może się nauczyć. Dziękuję, do widzenia.